Mówiłem, że doj.
Co jest? Strażnik! Strażnik!
Ręce, ręce, wszyscy, ręce, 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 wracasz do środka, wracasz do środka. Do lewej, do lewej. Stajesz pod ścianą, wszyscy w rządku, do środka, do środka, ty bohater.
Nawet jeżeli widzowie Piotrka się między sobą wyzywają, to jest, widzowie, spokojnie. To jest akcja, gra. Robimy akcję. Damixi coś przekminił, widocznie w jego planie. Ja nic na ten temat nie wiem. Widocznie Damixi miał w planie dać zlecenie, ktoś wpadł z Nelsona. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. Po co ten stres?
I tu już mam klucza.
GPS wskazywał, ale nie zgłosiłaś, nagle twój rajderem zaczął krzyczeć, że jesteś porwana.
A ten furgon widzę czwarty
raz. No i mam crusha. Halo? Co? Ja powiedziałam na głos.
No słuchaj, ja mogę być twoim crushem, nie ma problemu.
No bo ja miałam wiechę mózgu, no i
No nie no, jakby każdy z nas w życiu ma swojego crusha. Jest zrozumiałe, tak.
No
Bolało?
Mhm. Zabolało.
Ale chyba niewystarczająco, co?
Słuchaj, mnie jest ciężko zwalić z nóg. No to zabolało! No to zabolało!
Czego się dowiedziałem?
No, no.
Że Xander Wayne ma brata, jest kryminalistą, nazywa się Kinzo Kozato. Oni współpracują, Ruda Ninja, ej kurde, Miley, nie, kurwa, Lucy San jest bardzo świetną funkcjonariuszką. Nelson współpracuje z Peterem Parkerem. No i wiecie, no wszystko ogólnie wiem.
Wychodzi pan czy nie?
O, naczelnika pani posuwa pewnie, co? A naczelnik ma żonę?
Proszę pana. Wychodzi pan czy nie?
No wychodzę, wychodzę.
Ostatnie 5 minut, ale może jeszcze coś ugrają.
A to łachy.
No, czekaj, czekaj.
Czy ja mam liścia jednemu i drugiemu?
Pilnujemy sali.
Riftik zaraz pozawiesza.
Wszystkich, którzy wchodzą, wychodzą? Czy oglądacie
No to sali nikt nie wejdzie. Jesteśmy profesjonalnymi ochroniarzami.
Laska. Ja muszę ten. Czekaj, czekaj. Naszyjnik czy torba? A nie, zresztą nie widać. Ani dzień dobry, ani po całym mnie Idzie taki NPC człowieku i myśli, ojej, ojej, 10 godzin dzisiaj muszę wypracować, o ja, co ja zrobię ze sobą? Bo ja jeszcze będę dzień dobry może mówił.
Witam.
Słuchaj, czy ciebie nie wjeżdżać na motocyklu do lokalu?
Pyszne.pl. Pyszne.pl. Przyjechałem odebrać zamówienie. Nie było miejsca na parkingu, a klient dobre stawkę dał. Chciałem po prostu, no co, no zarobić trochę pieniążków, tak?
No jasne, no jakby warto, wiesz.
Elegancko poddymić, chłopie.
No to stację, wiedź stację mop.
No ale to nie o to chodzi. Ty idioto, ty!
Muszę.
Co myślisz, że nagle sobie umrze?
A, to... Myślałem, że na meczu.
Nie, mówię o tym sezonie.
No ale to mi bliżej piątkę wygrać jeszcze. Jeszcze się trzyma.
Jak to jest, że żona mi zabiera wszystkie oszczędności, a ty stawiasz piątkę na to, a ja... Ty stawiasz piątkę, a ja stawiam dychę. Jak ty nie masz żony, jesteś bogatszy.
Ostatnio przyszło mi przez myśl, czy by nie zacząć pić yerby właśnie. Ale to jest bardzo specyficzne i czy mi to zasmakuje? Nie lubię, kurwa, mieć coś w ustach. W sensie... Ja... Dobra, szybki edit. Nie lubię mieć fusów z herbatą albo z kawy w ustach, tak? Nie.
Oh, what the f... What is it? Wszystko w porządku?
What is happening?
There is the...
Halo, halo, jestem jedna wielka ci z parkingu.
Pamiętajcie, że to turizm
O kur... Megafon! Megafon! Kur... Że to elka wodna.
Wyciągnąć przed praniem. Ale on... O!
I dobrze zrobił, i dobrze zrobił.
Z, godzina zemsty.
Godzina 0.
Aaaa! Aaaa!
Co jest?
<laughs> Dobra, nic, wszystko w porządku. Widzimy się na miejscu. Powodzenia.
Widzimy się na miejscu, powodzenia.
Psy, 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 psy mnie pogryzły 20 lat.
Montes!
20 lat temu mnie pogryzły psy i powiem ci szczerze, mam taką fobię o psach, musiałem ci to powiedzieć.
Nie robi!
Słuchaj, Felipe, pomógłbyś mi?
Co się dzieje?
Mi w klubie właśnie córkę robi, a chłopaków ode mnie nie ma.
Stary, no wiesz co, ja dymałem już dzisiaj, więc się nie przyłączę.
Kogo? Chcę po prostu go połamać.
A, w sensie, że chcesz go połamać. A, dobra, myślałem, że...
Jak to dziwnie zabrzmiało.
Od kiedy?
Teraz ja muszę tobie pomóc Tomi.
W ogóle.
Nic? 0, 0?
Jest czołgistą, a po godzinach astronautą.
Jakim czołgistą?
Ordynator.
Jesteś tak perfidnym, egoistycznym człowiekiem samolubnym.
Opuszczamy, panie i panowie, opuszczamy Służby stanowe i federalne przejmują supervising miejscem.
Nie masz w ogóle uczuć, nie masz rozumu, nie masz Jesteś takim debilem, Karuzela, naprawdę nienawidzę cię.
Ada, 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 Ada.
O, stara wypaliła rakietę, ziemia, powietrze.
No. Znaczy nie, no ja znam, ale to chłopaki chyba.
Dobra, więc uważam, bez urazy do ciebie, Dwayne. Uwielbiam cię, jesteś naprawdę super i w ogóle.
A, to jednak nie znam.
Ale uważam, że cicho bądź.
Dobra, to myślałem, że coś innego chcesz powiedzieć.
No znasz, <laughs> mówiłam ci.
A, no dobra.
Uważam po prostu.
No ja no weź se wyjdź i obróć, Jezus kochany. Ja mi przewrócili autko, o matko, o Jezus.
Jakbym jeszcze chciał to zrobić, to bym tak nie zrobił.
Kyrie eleison, co się stało?
Jest w gangu obciągaczy.
Tak, Jolka, no.
A ten pan tutaj też jest w gangu obciągaczy?
Tak, on też jest w gangu obciągaczy, ale Nie, on tak jak ja pełni funkcję nieobciągającego.
To może on by obciągnął. A.
Tak zwany, pełna
Też poznałem dwóch z gangu obciągaczy i obaj nie obciągają. To co to za gang to taki?
Już tłumaczę. My jesteśmy wyżej stopniem i pełna nazwa naszego aktualnego stopnia to jest dyrygujący obciąganiem, nieobciągający.
To jakby pan mógł podyrygować obciąganiem jednego z waszych obciągaczy tu i teraz i jakby się tutaj zjawił, była taka opcja?
Jak chce wam się leżeć 15 minut na szpitalu, to zaraz się tu zjawi 45 i wam tak poobciągają, że wszyscy będziecie leżeć, no mówię.
No,
Bo jak oni się pojawiają, to już nie ma odwrotu.